Czołem widzowie, dwa filmy z Małkini Górnej będą teraz, czyli moje rodzinne strony, bo nagrywam żarełko, a w Małkini jestem rzadko. Dziś postanowiłem, że nadrobię, a jak ktoś śledzi mnie dłużej, to widział materiał e, zaraz po otwarciu knajpy orientalnej Hanoi w Małkini Górnej, w której dziś się właśnie też znajdujemy. E, Tam zapowiedziałem, że raz na miesiąc wpadnę, ale słowa nie dotrzymałem, e, bo jestem dopiero po ponad pół roku. Nic straconego, także nadrobimy zaległości. E, Zachodzę na miejsce, klienci byli, byli klienci, nawet łepek jeden zagadał, że widział recenzję. Miło, pół roku temu nagrywałem to kurczaka na chrupko i było ok, a dziś wziąłem kurczaka po Hanoi, bo w knajpie o takiej nazwie się znajdujemy, to mówię, sprawdzimy tytułowy produkt. Czas oczekiwania to około siedem minut, cztery osoby siedziały, także widać, że ludzie lubią tu zjeść, a ja byłem w czasie mniejszego ruchu po prostu. To i tak te cztery osoby świadczą, że po prostu miejsce to jest lubiane. W Małkini brakowało tego rodzaju jedzenia, bo jak komuś się przejadły kepsy albo obiady, obiady domowe, to ma przynajmniej wachlarz możliwości spróbowania czegoś innego. Kurczak bardzo gorący, porcja solidna, a ceny bardzo akceptowalne, bo dwadzieścia cztery złote. Za widoczny na wideo zestaw, kurczak z posypką, nie wiem co to było dokładnie, sezam czy coś pochodnego, bo takie w smaku podobne. Kurczaki w mocno pomarańczowej barwie, barwie były ciepłe, gorące wręcz, lekko słodkie, soczyste i smaczne. Serio, smakowało mi to, ale szybko robił się przesyt tego smaku, więc taka opcja wleci spoko tylko raz na jakiś czas. Surówka typowa dla barów orientalnych, ok. E, taka była słodka, e, fajna przegryzka, a ryżu skubnąłem tylko, by sprawdzić smak, jest ok. E, nie był rozgotowany ani gotowany za krótko, ale ja tymi kurczakami dość solidnie pojadłem, to już się nie napychałem ryżem. Nie dałem rady całego zestawu, bardzo treściwa porcja, ale faktem jest, że nie byłem jakoś mega głodny. Kto tam jadł, jak wrażenia? Ja dziś wystawiam notę siedem i pół, siedem i pół <clears throat> i czekam na polecenia barów orientalnych w waszych miastach, gdzie warto zjeść. Jutro też filmik z Małkini, a potem ząbki. Pozdro!